Ale to skąd? Teraz się, może się przerwać.
No, przerwie się. No to mam drugą na wszelki wypadek.
Nie. Ty, Macie, masz gdzieś dwie.
Nie, to druga jest dla kogoś.
Nie.
No.
Każdy miał sobie wziąć, nie?
Ja jadłam dzisiaj na obiad kiełbasę.
Gratuluję.
Ojej.
<laughs> Nie mogę sobie innego obiadu wymyślić.
Miałam grilla. Kiełbaskę, przepraszam bardzo.
Wiecie, że kręcę film.
Kiełbaska wielka była.
O fuck.
O, nie.
Była taka Ej, to ja jestem
No.
To
na
O,
jaka wielka.
wielka.
No nie mów, że pół laski.
No takiej krótszej. Nie, jedna trzecia.
Ja chciałam pozdrowić osobę, która zgromadziła nas w tym gronie, ale niestety teraz wiesz, takie... Dziękuję. <laughs> Pozdrowienia.
A to film jest?
No.
Tak.
Chyba tak.
Nie. Cześć. My również pozdrawiamy tą oto osobę.
Ja zamigam marchewkę.
A teraz kawa.
Pietruszka.
A jak była pietruszka? Dwa, tak?
No.
A nie był y, środkowy?
Ten, no.
A środkowy. A sałatka owocowa. Y,
To było tak.
Jarzynowa.
Madzia się nami będzie zajmować.
I jeszcze ten, smacznego, tak?
Udław się.
A że się co?
Udław się.
Nie, to jest zakrztuś. A, to...
Byłaś blisko.
A jak będzie wymiotować, to tylko...
To będzie na fejsie.
Dobre, dobre.
To będzie na fejsie.
Aga, i twój tekst, że to będzie na fejsie, też będzie na fejsie.
A jeszcze pedagogika specjalna, trzy, bo to tak
<laughs>
Proszę.
odnośnie, trzy, cztery. Pedagogika specjalna.
Gika specjalna.
Yeah.
A A G H to jak?
A.
A?
G.
G?
H.
No H, H.
Ym, nie.
Jak herbata? No i jeszcze U.
Nie pamiętam, jak było samo H.
No, a, aha.
A, H chyba tak było.
Tak. A, no. Dobra, teraz
H. A C H to było jeszcze jakoś tak? Nie wiem do końca.
A U R?
To jest... Ale H.
U R? U.
U, aha, no tak.
R. R.
A U J?
J.
U J.
U?
R.
U, U.
U. J.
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 Ale fajnie.
J jest fajne. A jeszcze U P. U.
U. T?
Nie, no tak. P.
A jest T.
A M S I B? <laughs> Sorry, no.
No. A G ci wystarczy.
M.
S
S.
Jesteś sama z A G H.
I B.
I. B.
Okej, dziękuję.
A jaki było y, ten
A farma.
<laughs>
O Boże, nie, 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 nie.
Ja ci przeliteruję, bo nie umiem inaczej. Co, co?
E?
Wielkie E.
Dobra, kończę to nagrywać.
Tak było E.